Hej, cześć, dzień dobry. Ja jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight Killerów. Moi drodzy, standardowo jak zawsze na moim Instagramie odbyła się losowanie. Na kogo trafiliśmy, jestem załamany. A czemu? Zobaczcie sami. Halo, halo Instagramy, słuchajcie, kolejne losowanie killera. Halo, halo. Pozdrawiam Tomka 90. I Madzie z X-em. Maćka nie pozdrawiam, bo ma więcej. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj gramy Nurską. <laughs> Nie. I tak gramy Nurską, czyli tak na dobrą sprawę, słuchajcie, postacią, której nie trawię, nienawidzę, nie potrafię zupełnie nią grać. Więc wbicie przeze mnie dzisiaj adepta na niej będzie po prostu graniczyło totalnie z cudem. Mam też do niej, słuchajcie, pełne w sumie chyba halloweenowe nawet wdzianko, tak mi się wydaje. Nie wiem w ogóle skąd, ale mam. Wydaje mi się, że mogło być to za któreś archiwa. Więc zobaczymy, jak się nią będzie grało. Natomiast jej perki to oczywiście tanatofobia, wyzwanie pielęgniarki oraz jęki. Czyli wszystko tak na dobrą sprawę, co związane z leczeniem i byciem rannym. Także ja nie będę tutaj przedłużać <laughs> całego przywitania i całego ogarniania. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Natomiast nie wróżę temu dobrze. Pielęgniarka jest jedną, moim zdaniem, jedną z trudniejszych zabójczyń. Więc nie wiem, jak to pójdzie. Zupełnie nie wiem. Ale zobaczymy, jak się mecze potoczą. W każdym razie, zanim mecze się zaczną i rozpoczną, ja oczywiście przypominam wam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnięciu na social media. Linki macie oczywiście w opisie są linki. In the description below. I zapraszam was też na G2A, gdzie z moim linkiem macie oczywiście lepiej, taniej, także sprawdźcie nową, najnowszą ofertę. No i cóż, my słyszymy się już w meczu w takim razie. No i jesteśmy na bagnie. Bieda. Straszna bieda, <laughs> powiem wam szczerze. No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja się bardzo zastanawiam, jak to wszystko będzie się tutaj toczyć, ogarniać i tak dalej. Jak już mówiłem wam wcześniej, nie jestem gigantycznym fanem naszej tepiary, więc może być kiepsko. Ale zobaczymy. Może też wiecie, aż tak źle nie być. Prawda? Chyba. Nie wiem w sumie. Ona jest niestety bardzo wolnym killerem. Jezus Maria, trafiłem z teleportacji. Ja. Czat. Po prostu czat. Nie wierzę, ogarniam ją. Fuck yeah. <laughs> Okej, dobra, to jest czat. Ale ona może mieć DS-a, bo to jest Lori. Tylko że nie jest obsesją, więc raczej nie będzie go mogła od razu użyć. Ale powiem wam, że czat, trafiłem po teleportacji. Tylko że domyślam się, że jej chyba tutaj nie doniosę do haka. Chociaż doniosłem. Super. Okej, tutaj już widzę, próbują moją uwagę odwrócić.
No dobra, zobaczymy. Tu jest. A, i wiedziałem, że poleci klapa. Dobra, ale spokojnie, klapy sobie zniszczymy. Dzięki temu będziemy mieli łatwiejszy motyw do... A tu gdzieś łazi, widziałem. Dobra, ale czekajcie, pójdźmy sobie może do tego gena, bo tutaj widzę, że ktoś próbował, że go robią. Więc go zregresujmy. Czy będziecie próbować ją zdjąć? Tak. Patrzcie, jak dobrze. Mniej więcej czaję co i jak, tylko że to i tak jest, kurczę, mega trudne. Dobra, niech sobie niszczą, jak najbardziej. Słuchajcie, żeby się nie okazało, że będzie podobnie jak ze zjawą. W przypadku zjawy też było bardzo podobnie, że miałem z nią gigantyczny problem, a tu się nagle okazało, że wiecie, ogarnęliśmy tak na dobrą sprawę wszystko elegancko. No dobra, trafiłem cię. Aj, aj, nie trafiłem. Tutaj też jest kwestia chyba najgorsza, tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o pielęgniarkę, to jest ten motyw zmęczenia, że on tak dosyć wolno trwa. Ona też nie jest zbyt szybką postacią, w sensie killerem, więc sami rozumiecie. Jest troszkę ciężko to wszystko ogarnąć, ale zobaczymy. Ona jest wolna strasznie niestety. Tutaj główną taką metodą jej to jest właśnie ogarnianie motywu z teleportacją, bo zobaczcie, średnio mogę nawet ich jak... Nawet nie mam jej jak dogonić, bo jest dużo szybsza ode mnie. A, i nie mam naładowanego strzału. W sensie, okej. Dobra, położona. Nice. Jednego gena nam zrobili i tak nie jest źle. Robią tam na górze, już słyszę. Spróbujemy do piwni. No i nie wejdę chyba do piwni. To nie będzie z drugiej... A nie, moment, może zdążę? No niestety, piguła, jak już mówiłem wcześniej, not my favorite. A, więc cóż. Oni tutaj gdzieś na pewno będą. Tego jestem pewny. No, zrobią... Nie mamy też jakiegokolwiek, wiecie, Noeda czy coś w tym stylu, więc to może być troszeczkę bardziej skomplikowane. Staram się ich poszukać, gdzie oni tu mogą być.
Dobra, tego gena mi nie robią, tego też nie. Tamtego mogą robić na wzgórku. O, siema. Wiedziałem, że ktoś po nią pójdzie prędzej czy później, także to było, wiecie, takie dosyć bardzo do... Nie wierzę. Kurde! Uderzenie! No i już się zagubiłem, już się zabłądziłem. Poszedł po nią? Nie. Tu jest. Mam cię. Dobra, zabierzemy tamtego, żebyśmy, wiecie, nie zrobili sobie byka błędu, że ktoś zaraz po niego przyjdzie i go uratuje, wiecie, o co chodzi. Dobra, dwa geny im zostały. Oho. Słyszałem, że ktoś tu chodzi. Ktoś tu gdzieś jest. Bo słyszałem, jak chodził. I co, nigdzie go nie ma? Przecież był, kurde. Dobra, mogłem się przysłyszeć, ale mam wrażenie, że tu i tak ktoś będzie. O, te geny są tak źle ułożone. Dobra, ale są te trzy, których tak na dobrą sprawę nikt z nich nie robi. A nie, tego robią. Ach. Wyłączyło mi się. Dobra, ale zagresujemy, żebyśmy mieli punkty oczywiście. Także musimy, słuchajcie, krążyć wokół tych trzech genów. Jeżeli nam się to uda, marne szanse będą na to, jak naprawią. Także trochę źle je poukładali, ale dobra. Będziemy musieli, nie mamy wyjścia. Nie będę też ich za bardzo gonić, po prostu jeżeli kogoś będę widzieć, że jest, to będę go po prostu uwalać. Dotknęli go. Widziałem, jest po lewej stronie mojej. Tu jest gdzieś.
Gdzieś tu łazi. Się pochowali mi, kurde, no. Znowu go ktoś dotknął? Tak, oni go dotykają, widzę tutaj. O, jest Lori. Tam na górze wiem, że na pewno tego gena robią. A. Kurde, co tu się wydarzyło? Dobra. Zregresujemy sobie go na spokojnie. Ha, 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 nic nowego. To było do przewidzenia akurat. No nie powiem, że nie gram się nią zbyt dobrze wybitnie, aczkolwiek widzę, że wiecie, tutaj jest jeszcze taki perk, znaczy perk, dodatek właściwie chyba do... O, jedną osobę zabiliśmy, nice. Jest jeden dodatek do broni, który powoduje to, że tak na dobrą sprawę widać, gdzie się w które miejsce tepniemy. Bo tak to jest, wiecie, ryzyk fizyk. Ach, nie zdążyłem. Aha, czyli zrobili tego, więc tam pewnie... Tu jest Lori, widzę ją. Więc ją sobie pociśniemy, na spokojnie. Nie będziemy się tutaj zbytnio jakoś mega wysilać. Chciałaś, to masz high life. To jest pytanie, czy tutaj na górze jest... Ona może mieć DS-a, ale chyba nie ma, bo się wywija, chociaż nie jest obsesją. Dobra, zrobili geny, to było do przewidzenia, że zrobią. No dobra, tam jest drugie wyjście. Jestem prawie na stówkę pewny, że mi się to nie uda. Zresztą tutaj przejście pomiędzy tymi dwoma bramami może być problematyczne. Jedyne, co mogę w sumie spróbować zrobić, to jest odpalenie bram. No, ja wiedziałem, że tak zrobią. Na pewno są przy tamtym wyjściu, to wiem na 100%. Także tutaj myślę, że będą też chyba próbować po nią iść, ale... Dobra, spróbuję ich chociaż wystraszyć. Kurde, nie wierzę. Aha, dobra, położyliśmy obsesję. Okej. Może mieć DS-a. Nie, nie ma DS-a. Jeżeli dostanę adepta na niej, to będę przeździwiony, ale bardzo mi się nie wydaje, żeby tak się udało. Brama jest na dotknięcie tak na dobrą sprawę, więc... Dobra, tą otwierają.
Nie potrafię się nią teleportować. O! Czarna. Nie potrafię się nią teleportować po prostu. Tutaj jestem, wiecie, to jest dla mnie rzecz po prostu... No nie idzie, nie idzie. Nie potrafię tego używać i przyznaję się bez bicia, także spoczko. Nie wierzę, że nie trafiłem. No i mi ucieknie, bo kurna spierdzieliłem. Nie zdążę już tamtego dobić, bo wyszedłbym na tunela. Dobra, położony. No i będzie tunel, no. <clears throat> No cóż, tunel, ale ja go wezmę i go powieszę, bo zależy mi na punktach i zależy mi na tym, żebym miał ich jak najwięcej. Więc mówi się trudno. Lori na pewno nie dojadę, do tego jestem już pewny. O, przewróciłem jeszcze klapę, tylko w złym miejscu. On już nie żyje. A. Ej, dupa. Wiedziałem, że mi uciekną. Mówię, Piguła to jest ta postać niestety, jak widzieliście sami w tym meczu, średnio mi się udało. Natomiast do niej wziąłbym kilka innych perków, które na pewno by się przydały. Na pewno przydałby się chyba do niej najbardziej Noed. Do tego jestem w 100% pewny. Damn, GG, no, first time. <laughs> Ranga zabójcy online. Jak sami widzicie, raczej na niej nie wywinę zbyt dużej ilości punktów, zważywszy, że nie potrafię nią grać. Po prostu, to jest proste. A ona, jak sami widzicie, ma dodatkowo opis, że jest trudnym killerem, bo taka jest prawda, jest trudna. Zobaczmy sobie ewentualnie, co my możemy tutaj sobie dodać w dodatkach, bo to jest dobre pytanie. Po teleportacji pozwala pielęgniarce powrócić do początkowej pozycji. Tego na pewno nie będziemy brać. Teleportacja obok ocalałego zmusza go do krzyku i daje 20 punktów krwi w kategorii. Trafienie ocalałego to nie. Umiarkowanie zwiększa prędkość ładowania teleportacji, to myślę, że tak. Zmniejsza maksymalną odległość teleportacji, zwiększa liczbę punktów za precyzyjną teleportację. Ujawnienie jego aury podczas leczenia lub utrzymywania pomocy w promieniu 200 metrów przez 60 sekund. Mamy od tego wyzwanie pielęgniarki. Znacznie zmniejsza dodatkowe zmęczenie z połączenia teleportacji. To może to. I nic więcej tutaj tak na dobrą sprawę nie wezmę. Możemy wziąć co najwyżej dziurawą muszlę. Natomiast co do perków, bo w sumie wam o nich nie powiedziałem wcześniej, to jest oczywiście tanatofobia, czyli jeżeli jedna osoba chociaż z drużyny jest ranna, za każdego właściwie ocalałego to jest 3,5% na naprawianie, leczenie i sabotażu zmniejszone. Wyzwanie pielęgniarki, gdzie widać, gdzie się ktoś po prostu leczy, no i jęki, że po prostu bardziej ich wszystkich słyszymy. Także to tak w gwoli ścisłości. Także cóż, moi drodzy, ja myślę, że kolejny meczyk, słyszymy się w kolejnym, natomiast prawie na 100% jestem pewny, że nie uda mi się tego wbić, ale może się zdziwię jak w przypadku zjawy. Także słyszymy się już w kolejnym meczu. Grób w Glenvale, czyli nowa mapa, słuchajcie. Ja dopiero teraz sobie zajarzyłem jedną bardzo ważną sprawę, jeden bardzo ważny fakt. Mianowicie Ta mapa jest bardziej przeznaczona, znaczy ogólnie ta killerka przeznaczona jest bardziej do małych map, tam już kogoś widziałem. W związku z tym będziemy musieli jakoś to ogarnąć wszystko. O kurde, to jest też strasznie jedna z tych ciemniejszych map. Bardzo niedobrze. A, i zmieniłem sobie pewien perk. Nie wiem jakim cudem, ale idzie mi dobrze. Znaczy, nie idzie mi wybitnie, ale nie idzie mi też aż tak źle, jak mi się wydawało, że mi pójdzie. Także nie jest źle. Natomiast jak już mówię, ja dla niej specjalnie przewidziałbym kilka innych perków, które dobrze byłoby mieć, no ale że robimy wyzwanie tutaj adepta, eksperta, no to kwestia jest taka, że musimy grać z jej perkami, tak? Także to też jest ten taki mała, to taka mała niedogodność. Tam już zrobili. Aha, na górze mi zrobili, okej. Miałem wrażenie, że tu ktoś szedł. Mogę to rozwalić? Mogę. To jest ta mapa też, w której właśnie zostały pododawane miejsca, w których można coś niszczyć. Oho, idzie. Dobra. Ważne, że dostała, że oberwała. Idę za nią. Domyślam się, że to jest osoba chyba, która zdjęła z haka. Przynajmniej tak mi się wydaje. O nie, ale wróciła do mnie. Wróciła do mnie koleżanka. Chodź. Chodź. Mam cię. Ważne, że się udało. Chodź. To jest moja obsesja w ogóle, więc może mieć DS-a. Ale nie ma. Czekajcie, tu została spuszczona klapa gdzieś, więc ja ją od razu zniszczę, żeby nie było. Będziemy niszczyć wszystko ładnie. Tamta, widzę, dalej nie jest wyleczona. A czy ja za niszczenie tego też dostaję punkty? Też dostaję, super. Już ją widzę, zdjęli. No i dupa, i nie potrafię tego użyć. Naprawdę, to jest jeden z trudniejszych killerów, więc moi drodzy, jeżeli mam być z wami szczery, jeżeli zaczynacie swoją przygodę w Dead by Daylight, nie polecam bawić się pielęgniarką, gdyż jest ona po prostu masakrycznie trudna. I tutaj niestety nic wam na to nie poradzę. Także tutaj granie nią naprawdę jest No ja już nie widzę, gdzie jestem po prostu. Nie umiem używać teleportacji. Tutaj, wiecie, nie ma wyjątku totalnie od reguły, nie podoba mi się to i nie będę tego używać, więc... A raczej nie będę płakać za tym, że nie mam na niej adepta, naprawdę. Totalnie nie będę za tym płakać. I nic nie widać, kurde. No, zesrały się skały. No gdzie ja wlazłem? No, i to jest właśnie całe używanie pielęgniarki. Trzeba po prostu naprawdę na tyle do... Aha, świetnie. Trzeba po prostu, moi drodzy, na tyle dobrze znać się na tym wszystkim, żeby to w jakikolwiek sposób ogarnąć, a ja niestety nie potrafię, no. I to jest ten problem. Trzeba się naprawdę bardzo dobrze nauczyć. No i wtedy wiadomka. Wtedy można coś ugrać, bo tak to bieda. Dobrze robią geny, bo robią te generatory, wiecie, totalnie na... No i dupa. I już padło zmęczenie, także zaraz wszystko zrobią, zaraz po tamtą pójdą. No, nie zdążyłem. Aha, czyli zrobili mi tego gena, dobra. Mam cię. No i gówno, no. I tu by mi się przydał Noed, bo w momencie, w którym mamy Noeda, mamy dużo większą szansę na to, że po prostu, wiecie, po tym wszystkim ich po prostu dziabniemy i będzie wsio, prawda? A tutaj, no niestety tak nie jest, no ja już się zabłąkałem, no i... Dobra, czarna dostała. I ją gonimy. Dobra, powalona. Natomiast wiem na pewno, że nie dostaniemy za to adepta, dlatego że zbyt dużo nie zrobiliśmy w tym meczu. Umówmy się. Dobra, no powieszę, nie będę się tutaj, wiecie, wysilać zbytnio. Skoro możemy, to możemy. Akurat jest tu pod hakiem. Więc obsesja leży. Wszyscy są ranni teoretycznie. Szkoda, że to, że wszyscy są ranni, nie zrobiłem tego dużo wcześniej. Czy tu się ktoś kampi? Gdzieś?
Wszyscy przy tamtej bramie mniej więcej są. O, tu ktoś idzie bokiem, widzę. Nie? Jednak nikt. Okej. Wydawało mi się, że ktoś tu może podbić do niej. Okej, tu jest Yui. Ona ma chyba Yui? Nie, to jest bez sensu, bo to już jest takie chamskie kampienie. Ale tutaj dalej widzę, że ktoś próbuje po nią pójść. Już nie zdążą. Właśnie tutaj sami widzicie, że w tym wypadku najlepiej przydałby nam się Noed. Bo po skończeniu i otwarciu bram mielibyśmy po prostu... No, to się tepłem, tak, i gówno. Także niestety, adept pielęgniarka totalnie nie dla mnie. Postać niezmiernie trudna do rozgrywki. Trzeba się po prostu dosyć dobrze nią nauczyć i wtedy można cokolwiek nią ugrać. Natomiast teleportowanie to wydaje mi się, że jest jedna z trudniejszych rzeczy. I jakbym miał tak klasyfikować... O, świetnie, ktoś na czwartej randze. Jakbym miał, szczerze powiedziawszy, tak klasyfikować całość, jeżeli chodzi o killerów do Dead by Daylight, to z tych wszystkich, których grałem, wydaje mi się, że pigułka jest najtrudniejsza. Przynajmniej dla mnie osobiście. Nie lubię, nie przepadam, więc trudno. Wychodzi jak wychodzi. Także słuchajcie, nie udało nam się wbić adepta. Mnie to w ogóle nie gdzieś tam, może będziemy próbować w jakimś tym innym odcinku, gdzie będziemy powtarzać po prostu, żeby po prostu wbić. Ewentualnie będziemy się śmiać na live, jak będę grać nurską. Możemy tak zrobić nawet. W każdym razie, ja mam nadzieję, dziękuję. Cieszę się z jednej strony, że już mamy tą postać ze sobą. No i co? W następnych filmach będziemy się mierzyć z kolejnymi killerami, bo jest tu jeszcze kilku innych, natomiast większość z nich, tak na dobrą sprawę, powiedzmy, że ogarniam. Najbardziej chyba się jeszcze tylko też obawiam o niego, Legiona i Ghostface'a, bo to są też te trzy postacie, którymi tak średnio, ale zobaczymy. W każdym razie, ja wam za dzisiaj dziękuję, to by było na tyle, a jeżeli się podobało, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji, wpadnięciu na wszystkie social media i słyszymy się w następnym odcinku w czwartek, także trzymajcie się, cześć, pa!
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!